Mamy koniec sierpnia, jak widać pierwsze sieczkarnie już wyjechały, zaczęły kosić kukurydzę, ale po czym poznać, że to jest już ten moment zbioru, że, że w tym momencie należy zebrać? Największym błędem według mnie jest myślenie, że inni po prostu zaczęli kosić, no to i ja zaczynam. Lecz niestety no, pola są różne, sami wiecie, na, na lżejszych ziemiach inaczej ta kukurydza dojrzewa, na ciężejszych zupełnie inaczej. Nie bez znaczenia też jest V, okres wegetacji danej odmiany kukurydzy i te wszystkie czynniki e, jakby łączą się w całość i wpływają na odpowiedni termin zbioru. Jednakże ustalić go jest bardzo trudno, bo na jednych działkach jest bardziej sucha, na innych mniej. Są metody różnych, laboratoryjne nawet, żeby ustalić odpowiednią wilgotność. Jednakże ja powiem, jak ja to robię, jak u mnie to wygląda i, i nie przedłużając, zaczynamy. Odpowiednia wilgotność w kukurydzy, odpowiednia zawartość yy, suchej masy waha się w przedziale trzydzieści trzy do czterdziestu procent. Jak to określić? No, jest wiele sposobów. No, naj, najbardziej wiarygodnym chyba jest yy, z-, wzięcie próbki sieczki i, i tą metodą na mikrofale, że po ileś tam minut, no i ważymy i te sprawy. No to jest dosyć kłopotliwe, to jest pewne, ale mnie jedna metoda nie zawiodła. Nie zawiodło mnie o, ocenienie linii ziarniaka. Tutaj, tak jak mówią podręczniki, stara szkoła, na dwóch trzecich ziarniaka. Jeżeli mamy na górę od paznokcia twardą mąkę, a pod spodem jeszcze na końcach, na, na czubkach ziaren od kolby mleczko, także wtedy jest odpowiedni moment i ja tym się zawsze sugerowałem, nigdy mnie to nie zawiodło. Tutaj patrząc na tą kukurydzę, tak wygląda mniej więcej wszystko, nawet ta jest jedna z bardziej dojrzałych tutaj działek. To tutaj myślę, że trzy tygodnie to minimalnie ona musi postoić, żeby, żeby tutaj po prostu ziarniak zaczął twardnąć, zaczęła się twarda skorupa robić, to bo trzeba jeszcze tygodnia, żeby, żeby nie można było wbić paznokcia w nią, a żeby ona doszła do dwóch trzecich, no to, no to, to jeszcze dwa, trzy tygodnie co najmniej zajmie. Tak chciałem na połowę września, ale niestety usługodawca nie miał już wolnych terminów na ten moment, o dziwo już wszyscy się pozapisywali i najbliższy wolny termin przypadł na dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci września, ewentualnie przed dziesiątym, ale tutaj to jak widzę, to by było dużo, dużo za wcześnie. Ta, jest taka zasada, że lepiej zebrać ciutkę Za późno niż odrobinę za wcześnie. No i tutaj, jak już jesteśmy przy tym temacie, to warto wspomnieć, co, jej, co się stanie, jeżeli jest zbrana za wcześnie. Za wcześnie no to ona nie ma w ogóle skrobi. Jest niby strawna, jest wszystko fajnie zielono, ale nie ma skrobi i ona jest strasznie kwaśna. To jest kwas. Także ja tego nie polecam. A jeżeli opóźnimy za późno, jeżeli już ziarna będą kompletnie twarde jak mąka, no to wtedy owszem, mamy skrobię, ale nie mamy strawności. No tutaj to właśnie trzeba znaleźć ten złoty środek i w najlepszym terminie zebrać. No ja wiem, że są różne sytuacje, że są miejsca, gdzie dziki niszczą plantacje, są też miejsca, gdzie po prostu skończyła się kiszonka z zeszłego roku i trzeba, no, trzeba po prostu coś dawać tym krowom i dlatego przyspieszamy zbiór. W takich sytuacjach ja bym polecał albo koszenie na zielono i przywożenie, co jest dosyć kłopotliwe, ale najlepszym rozwiązaniem to jest po prostu hektar dwa sobie ściąć, wcześniej zrobić pryzmę, podzielić ten zbiór na, na dwa etapy i, i wtedy, i wtedy po prostu e, nim tamta kiszonka właściwa dobrze zakiśnie, e, to, to będziemy mieli co dawać. E, W tym roku ona w sierpniu, ta kukurydza dostała dużo wody i jak widzieliście, ona już usychała wcześniej, każdy na pewno co uprawia widział, ona usychała, ale teraz odżyła. I co ciekawego się pojawiło, że po prostu ona dostała z boku kolejną kolbę młodą. Mnie to troszeczkę niepokoi, chociaż te są ładnie wypełnione do czubka kolby, ale ziarna już nie będą takie duże, a ona sporo energii zmarnowała na te, na te odrosty, na te kolejne kolby. Sporo, sporo składników odżywczych i obawiam się, że ta skrobia nie będzie taka do końca, jakbym chciała. No wszędzie, wszędzie jest, nawet wejdziemy w głąb, bo każdy powie, że z brzega to, to zawsze tych kolb jest więcej. No ale patrzcie, i w środku też jest taka sama sytuacja, że wyrastają boczne kolby. Sporo, sporo jest tego tematu, tak jak i tutaj widać, gdzie nie spojrzeć praktycznie na każdej to samo się dzieje, że, że druga kolba wyrasta, nawet i widzicie, tu włosy są, kurcze. Generalnie no, na wielkość kolb to nie można narzekać, tylko no, zobaczymy, jak to z tą wielkością ziaren będzie. Zaraz przełamiemy sobie kolejną kolbę. Oj. No tutaj nie, ziarna są, jak widać, w fajnej, fajnej, fajnej wielkości, także może nie będzie tak tragicznie jeszcze. E, tak jak widać, te kolby są dosyć, dosyć spore. Tutaj jest odmiana Danubio.
I ona gdzie miała wodę, to ładnie to wykorzystała i wszystko, wszystko ładnie wygląda. Także ja tą odmianę bardzo lubię. Z tego względu, że ona ma, zawsze miała jedną, a konkretną kolbę w tym roku, no dostała tych odrostów trochę niepokojących. Jedną konkretną, ładnie wypełnianą z dużymi ziarnami i ładnie to skrobiowo. No i ona też masę ładnie rośnie. Liści, liści jest sporo po tych opadach, także one mogą uratować masę, szczerze mówiąc. I powiem wam, że też troszeczkę ona w górę poszła. Jak robiłem objazd pól, żeby wam pokazać, to tamta działka, co, co, co naprzeciwko nas jest, yy, za drogą, ta szeroka, to była licha, było kiepsko. A jak teraz widzimy, właśnie nawet dla porównania stoi samochód, także ona ma e, ponad dwa metry wysokości, miejscami nawet więcej. Także przy tym, przy tym uliścieniu mm, powinien plon być, no powiedzmy, zadowalający. Nie będzie rekordowy, ale będzie zadowalający i pozwoli po prostu e, przechować całe stado, wykarmić. Także nie przedłużam tyłu kukurydzy i lecimy troszeczkę na poplon i przy okazji zobaczymy, co z tym trzecim pokosem traw. Jesteśmy już na polu, gdzie był siany poplon i dla porównania obok jest łąka z trzecim pokosem. Może zaczniemy na początek z trawą. Czy kosić trzeci pokos, czy czekać? Jak to robić? No powiem, jak ja to zrobiłem. Szczerze, bo mi nie zależy już na jakości. Dla dojnych mam nazbierane dosyć sporo już dobrej jakości traw, kiszonek z traw. Teraz chodzi mi o paszę dla jałówek. Dla młodzieży tutaj jakość już jest mniej znacząca, ważniejsza jest ilość. Także spójrzmy, tutaj jest trzeci pokos, dwa miesiące już on rośnie. Praktycznie lipiec to on był e, przypalany, tylko tyle, że żył, podtrzymywane życie. A w sierpniu przyszły opady już na koniec lipca i zaczęło to w końcu rosnąć. Dwa tygodnie temu było to podsiane azotem, saletrą, niecałe sto kilo na hektar, bo po prostu nie wiedziałem, co, co z tym będzie i dlatego było w takiej ilości. No tutaj już troszeczkę masy jest, już od biedy można byłoby wjeżdżać z kosiarką, no ale że wcześniej był, do, to znaczy dosyć późno był posiany azot, to trzeba jeszcze troszeczkę poczekać z tym tematem ze dwa tygodnie, chociaż niech, niech ten azot się rozłoży, niech wykorzysta roślina troszeczkę ten nawóz i będziemy kosić. No, plon może nie będzie jakiś rewelacyjny, no ale zawsze, zawsze coś z tego będzie.
Te osoby, które nie podsiały, to już szczerze ciężko powiedzieć, czy to zostawiać, czy, czy, czy kosić, no trudno mi się wypowiedzieć. Ale widzę, że te, ci, ci rolnicy, którzy przed samymi zbiorami, przed samymi deszczami zebrali drugi pokos, przetrzymali go dosyć długo, to oni na tym wygrali, bo poszły deszcze, dostało, a dostała trawa azot, młoda, ładna trawa rośnie, nie jest przestarzała tak jak tutaj i tam plonu będzie i jakości też będzie. No ale u mnie uzupełnieniem e, dla jałówek, bo nie starczy mi tej sianokiszonki, żeby wyżywić te stado swoje, jest poplon. No i jak widać, coś tu rośnie. Coś rośnie tego poplonu. Słonecznik ładnie poschodził. Jest sporo tego słonecznika. Kukurydzę też już widać, troszeczkę jej jest. Rośnie ładnie. Także tak wygląda plantacja po około dwóch tygodniach od siewu. No wiem, że tydzień temu okazał, ukazał się dopiero vlog z poplonu, ale on był z lekkim poślizgiem. E, siew był około dwóch tygodni temu, przed ósmego właśnie dokładnie e, sierpnia. Dzisiaj mamy dwudziesty czwarty, niedzielę, także szesnaście dni. Owsu jest troszeczkę tym wrzucone, żeby chwasty się nie pojawiły, ale słonecznik widać, on, on będzie coraz bardziej zagęszczał nam e, łan, bo na razie jest malutki, ale później on ładnie będzie zagęszczał. Kukurydza też później się pokaże, będzie troszkę większa. Na razie ona jest malutka i tak z rzadka wygląda, ale to wszystko ładnie, ładnie później zakryje. Także poschodziło, aby nie zabrakło wody, to to urośnie. No na szczęście tutaj słonecznik jest tą rośliną, że ma głęboki korzeń i po prostu wodę, wodę sobie wykorzysta nawet z głębszych partii gleby. Także nie przedłużam już w tą niedzielę, nie zanudzam. Do zobaczenia w następnym vlogu. Mam nadzieję, że uda mi się, w końcu będę miał czas zrealizować kilka fajnych pomysłów co do vlogów. No ale będzie wszystko na bieżąco pokazywane, także myślę, że coś ciekawego dalej będzie się na tym kanale działo. Także do zobaczenia, cześć.